Są atletami, zawsze ze sobą rywalizują. Gdyby nie wyjechali do Stanów na stypendium sportowe, pewnie graliby w serialu M jak miłość zamiast braci Mroczków, ale oni jeszcze Mroczkom dokopią. Hubert i Robert Roszkiewiczowie.
Robert, witamy Was bardzo serdecznie w naszym studiu personalnego treningu.
Hubert. I zaraz zobaczycie, jak trenujemy naszych zawodników. Miałem okazję trenować Jennifer Aniston.
Przygotowywałem parę gwiazd MMA. Między innymi trenowałem z Cain Velasquez. Zdobyłem Mistrzostwo Ameryki w zapasach. Jestem jedynym Polakiem, który dokonał tego sukcesu. To jest ten pierścień właśnie za indywidualnego mistrza Ameryki. A tutaj mamy drużynowego pierścień za drużynowe Mistrzostwo Stanów Zjednoczonych.
Zdobyłem w naturalnej kulturystyce Mistrzostwo Świata w wersji IFPA.
Jeden z producentów M jak Miłość, czyli serialu, który wchodził dopiero na rynek. Wydaje mi się, że to była pani
Producent.
producent, tak?
Zadzwoniła do mojej mamy i pytała się, czy jest Hubert i Robert, bo mamy dla nich propozycję. Moja mama powiedziała, że wyjechali. A, to dobrze, jak przyjadą, to niech się zgłoszą do mnie, bo mamy dla nich fajne role właśnie w M jak Miłość.
Fajne role.
I moja mama powiedziała, ale oni wyjechali na studia do Stanów. Show biznes, jeśli chodzi o konkurencję pomiędzy nami a Mroczkami, to ja tu nie widzę żadnej konkurencji. Oni są aktorami jednego serialu, a my chcemy zrobić coś więcej. Tu mamy taką zrobioną ściankę, bo byliśmy na okładce sport i kulturystyka sport dla wszystkich. Byliśmy kiedyś no, ponad 2 lata ekspertami w tym magazynie. To jest mój zawodnik, który ważył 160 kg, ponad 160. Zrzucił do 81. Ja go prowadziłem nawet w Stanach. Tutaj jest mój następny zawodnik, który tak naprawdę ważył 167 kg. Później, jak już osiągnął swój docelowy sukces, ważył 78 kg. Bieg z żoną na plecach, Mistrzostwa Świata. Na 64 drużyny z całego świata. Były z Nowej Zelandii, z Australii, z Ameryki, z Dubaju, naprawdę z całego świata.
W Dubaju nawet przyjechali.
Zajęliśmy czwarte miejsce. My jesteśmy skonstruowani, że to jest takie dwie osoby, a wygląda to jak jedna.
Myślimy podobnie, śnimy o podobnych rzeczach. Ja myślę o pewnej rzeczy, ja opowiadam historię, za chwilę słyszę w oddali gdzieś, gdzie Hubert nie słyszy o tej historii, opowiada o tym samym, o tym samym, prawda?
Tak naprawdę to jest niesamowite. W ogóle nie słyszałem tej rozmowy. Identycznie to samo.
Nie żyjemy, by trenować, trenujemy, by lepiej żyć. Tak to mniej więcej wygląda.